Witam w kolejnym odcinku z grą Stardew Valley, w którym zobaczycie pierwszą wyprawę do kopalni. Na początek y, z-, chciałam zrobić taki przegląd questów. Zgubiona siekiera Robin, y, tutaj Stachu musi ją jeszcze zwrócić. Smelting, czyli wytapianie, hutnictwo. E, można, e, można wytapiać w takim piecu metalowym, mm, zebrane, e, minerały i osiągnięcie piątego poziomu, e, w kopalni. Budowa, e, spichlerza, e, czy też, e, innych budynków rolniczych. Głównym zadaniem, jakie zostanie wykonane w tym odcinku, będzie dostanie się do piątego poziomu w kopalni. Warto przygotować się na taką wyprawę. Należy uporządkować plecaczek. Na początku gry rolnik ma bardzo mało miejsca w plecaczku, dlatego należy pozbyć się niepotrzebnych rzeczy i wpakować tam tylko te, które są najbardziej potrzebne. Co należy zabrać do kopalni? Miecz, motykę do wykopu w ziemi, bo w kopalni jest też pewnego rodzaju gleba, kilof do rozbijania kamienia czy też minerałów, a siekiera do rąbania drewna w sumie nie będzie konieczna i tutaj, e, zrobiłam błąd, że wzięłam ją do kopalni, a przekonacie się o tym pod koniec odcinka. Po drodze do kopalni można znaleźć też co nieco do zjedzenia, jakieś, e, dzikie warzywa przydrożne. Przydadzą się na pewno, bo w kopalni Stachu traci dużo energii. W kopalni znajduje się winda, która początkowo jest nieczynna, ale można ją uruchomić po przejściu pierwszych pięciu poziomów i wtedy przemieszczamy się pomiędzy pierwszym a piątym poziomem. Żeby uruchomić windę na niższe poziomy, trzeba się tam po prostu dokopać i wtedy winda odblokowuje się co każde pięć poziomów. Czyli później przy dziesiątym, przy dokopaniu się do piętnastego, do dwudziestego i tak dalej.
No i kopiemy. Przede wszystkim, żeby wykonać tego pierwszego questa, trzeba dojść do tego piątego poziomu. Znajdując takie właśnie wejścia w ziemi, znajdują się one przeważnie pod jakimś kamieniem. Czasami są, jak tutaj na drugim poziomie widać, od razu, ale warto pozbierać, jeśli energia jest wystarczająca, kamienie czy też minerały. Na jednym z pierwszych poziomów, takim e, najbardziej wartościowym, e, poza samym kamieniem, minerałem jest ruda miedzi. To są takie z takimi kropeczkami mm, kamienie, ale nie tylko. Te rudę miedzi można też wykopać pod innymi kamieniami, chociaż zdarza się ona rzadziej. Tutaj już od piątego poziomu pojawiają się takie zielone stworki, które trzeba zabijać. Wylatuje z nich taki śluz, to jest później potrzebne do jakichś innych questów, czy też, czy też jakieś inne rzeczy. I kolejnym questem, jak już dojdzie się do tego piątego poziomu, jest dojście do czterdziestego poziomu. Na kolejnych levelach jest coraz trudniej, także no, warto też uzbroić się bardziej w, i przygotować, idąc w głąb tej kopalni. W kopalni oczywiście trzeba sobie podjeść, bo energia spada.
Tak jak mówiłam wcześniej, w kopalni jest też gleba, w której znajdują się różne rzeczy, na przykład glina, której już Stachu tutaj nie mógł zabrać, bo zabrakło mu miejsca w plecaczku. Dlatego idąc do kopalni warto pozbyć się niepotrzebnych przedmiotów i tutaj właśnie warto byłoby pozbyć się motyki, bo drewna rąbać tutaj nie będziemy, a na początku każdy jeden slot w plecaczku ma znaczenie. To jest właśnie ten piec, o którym mówiłam. Wrzucając tam rudę miedzi lub jakiś inny wykopany minerał razem z węglem, można wypalić sztabkę, która później jest potrzebna do rozbudowy farmy. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka, który ukaże się za około tydzień. Pozdrawiam!